Powiem wprost, takie etui na AirPods kosztuje około dwieście siedemdziesiąt złotych. Wiem, to nie jest piątka z drobnych, ale w tej cenie dostajesz ręcznie robione etui z porządnej włoskiej skóry, nie plastik ani eko jednorazówkę. Każde etui wycinam, zszywam i wykańczam sam, dbając o krawędzie i przeszycia tak, żeby wytrzymało lata. Nie będzie się łuszczyć, kruszyć ani wyglądać jak po wypadku po pierwszym upadku. To nie tylko gadżet do fotek, ale solidna ochrona i dodatek, który starzeje się razem z tobą. Skórę biorę z małej włoskiej garbarni. Pachnie, ma wyraźną fakturę i z czasem nabiera charakteru. Jeśli chcesz dobrze zabezpieczyć AirPodsy i wesprzeć mały rodzinny warsztat, albo szukasz prezentu, który jest i praktyczny, i osobisty, będzie dla mnie zaszczytem zrobić etui dla Ciebie. Masz pytania o model, wersję, kolor, napisz maila. Powiem, czy będzie pasować, pomogę dobrać wykończenie, a jeśli chcesz, dodam grawer z inicjałami lub krótkim napisem, żeby było naprawdę Twoje. Piszesz bezpośrednio do mnie, nie do anonimowego supportu. Dziękuję za zaufanie i wsparcie. To dla mnie dużo więcej niż kolejne zamówienie.